Klacz Doriana. Klacz Doriana, rasy polski koń zimnokrwisty, urodzona dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwunastego roku, maści gniadej. Maści gniadej to, to córka ogiera Jaguar i klaczy Dana po Gryl. Hodowcą tej klaczy jest pan Roman Rzewuski, a właścicielem pan Eugeniusz Romanko. Poprosimy o prezentację, a komisję o ocenę. Przypominam, szanowni państwo, droga publiczności, o tym zaginionym chłopcu, tak? Leonie w zielonej bluzie, proszę bardzo się rozglądać. Chłopiec jest niepełnosprawny. pięć centymetrów wysokości w kłębie, obwód klatki piersiowej dwieście czternaście i obwód nadpęcia dwadzieścia pięć i pół centymetra.
To to jest... To co to tam to jest sportowe? Nie ma sportowe, bo ja mówiłem, że tak.
Nie, no nie wiem.
Właśnie miałem powiedzieć, kto tu nie może biegać, koń czy ten pan? <laughs> To nie umią obsłużyć jeszcze.
Dziękuję. To, proszę Państwa, Dorina, przepraszam, Doriana, Doriana, taka trochę w starym typie konia, polskiego konia zimnokrwistego, uzyskała następujące oceny. Typ osiem, pokrój siedem i pół, ze względu na to, że szpotawa. Stęp osiem, kłus siedem i pół, kondycja, pielęgnacja dziewięć. Gdybyśmy oceniali też i galop, pewnie byłaby dziewiątka.
I końcowa ocena dla klaczy Doriana to czterdzieści punktów. Dziękujemy za jej prezentację. Poprosimy kolejną z numerem